Witam wszystkich na kanale Jak to robię, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o zabezpieczeniach w instalacji centralnego ogrzewania w układzie zamkniętym. Pokażę Wam, jak kontrolować poprawność działań zabezpieczeń w tym układzie i w jaki sposób je sprawdzić, a zainteresowane osoby zapraszam do odcinka. Podstawowymi elementami zabezpieczającymi układ centralnego ogrzewania w systemie zamkniętym są zawory bezpieczeństwa, które wyglądają w ten sposób, manometr wskazujący ciśnienie w układzie, naczynie przeponowe, które ma za zadanie odbiór nadmiaru ciśnienia wody, która zwiększa się pod wpływem jej ogrzewania. Do zabezpieczeń zaliczamy także odpowietrzniki powietrza znajdujące się w najwyższym punkcie instalacji. Mają one oczywiście za zadanie odbiór, a dokładniej rzecz biorąc usunięcie powietrza znajdującego się w czynniku grzewczym. A także separator zanieczyszczeń, który ma za zadanie odbioru zanieczyszczeń z czynnika grzewczego, który przemieszcza się w instalacji. Zawór bezpieczeństwa ma zabezpieczyć instalację układu zamkniętego przed nagłym wzrostem ciśnienia, a gdy do tego dojdzie, ma ją usunąć w bezpośredni sposób poza układ. Sprawdzenie poprawności działania zaworu bezpieczeństwa jest jedną z prostszych czynności polegającą na przekręceniu czerwonego przekrętła znajdującego się na górze tego zaworu i sprawdzenie, czy po przekręceniu woda przestaje cieknąć, jak i też czy zawór się zamyka. I za chwilę Wam to zaprezentuję. Sprawdzenie poprawności działania zaworu bezpieczeństwa polega na przekręceniu czerwonego pokrętła znajdującego się w górnej części zaworu bezpieczeństwa w kierunku przeciwnym do wskazówek zegara. I jeżeli zawór będzie działać prawidłowo, po wykonaniu próby powinien się zamknąć, nie powinno nic z niego cieknąć. Jeżeli będzie on działać nieprawidłowo, czyli będzie ciekło z niego, to może mogło dojść do zablokowania jakimś brudem, opiłkami, co spowodowało zawieszenie się zaworu bezpieczeństwa lub po prostu uszkodzenie ze względu, ze względu na to, że jest już po prostu stary. No to wykonujemy próbę działania zaworu. Pamiętajcie, aby zaopatrzyć się w jakiś zbiorniczek. W moim przypadku, jak widać, jest to słoik, żebyście widzieli zawartość cieczy, czynnika grzewczego, który będzie się właśnie wydobywał po wykonaniu próby testu poprawności działania zaworu bezpieczeństwa. Patrzcie uważnie, bo będzie to bardzo króciutka sekwencja. Przekręcamy.
I jak widać, oczywiście pamiętajcie, żeby od razu puścić rękę po przekręceniu tego zaworu, żeby mógł on wrócić z powrotem do pozycji zamkniętej. Jeżeli działa on prawidłowo, tak jak widać, woda z instalacji przestanie cieknąć, to znaczy, że zabezpieczenie działa tak jak należy. Jeżeli chodzi o kontrolę poprawności działania tego zaworu bezpieczeństwa, myślę, że jeżeli będziemy wykonywać ją raz w miesiącu, to aż nadto wystarczy, by być pewnym, że to zabezpieczenie działa poprawnie. Manometr ma on za zadanie wskazywanie ciśnienia w instalacji centralnego ogrzewania w układzie zamkniętym. No i w moim przypadku najwyższym dopuszczalnym ciśnieniem jest to półtora bara. Najlepiej posiadać go dwie sztuki, bo nie wiadomo, kiedy się zepsuje. Mam nadzieję, że te manometry się nie psują, lecz ja się zabezpieczyłem. I drugi manometr, jak widzicie, zainstalowałem także na buforze ciepła. Przy okazji potwierdzając, że w całym układzie jest jednolite ciśnienie. Wskazania z tego manometru kontrolujemy codziennie i jeżeli dochodzi do przekroczeń ciśnienia, powinna w naszej głowie zapalić się lampka, która mówi, że dochodzi do sytuacji niebezpiecznej, której musimy skontrolować nasze zabezpieczenia występujące w układzie zamkniętym centralnego ogrzewania. Naczynie przeponowe dla układu zamkniętego kontrolujemy w bardzo prosty sposób. Podczas gdy układ pracuje, oglądamy wskazania manometru. Jeżeli naczynie przeponowe dla układu zamkniętego działa poprawnie, ciśnienie w układzie nie powinno przekroczyć ciśnienia zadanego. I jeżeli chodzi o mój układ, jest to półtora bara, gdy dochodzi do pełnego nagrzania całego układu. Jeżeli chodzi o kontrolę ciśnienia w układzie, powinniśmy kontrolować je codziennie, za każdym razem, gdy nasz kocioł, który ogrzewa nasz dom, działa. W tym momencie sprawdzamy, czy zabezpieczenie w formie właśnie zbiornika przeponowego działa poprawnie, a każde odchyły od normy powinny załączać w naszej głowie jakieś zagrożenie czy też alarm, po którym powinniśmy sprawdzić właśnie to naczynie. Jeżeli chodzi o ciśnienie przepony dla naczynia przeponowego, powinno ono wynosić, a dokładniej powinno być ono mniejsze o około zero przecinek trzy zero cztery bara od e, maksymalnego ciśnienia pracy układu.
Ciśnienie napięcia wstępnego naczynia przeponowego wykonujemy w bardzo prosty sposób przez odłączenie go od układu ogrzewania. W moim przypadku jest to szybko złącze, które tutaj widzicie. Najpierw zamykamy dopływ czynnika z instalacji, a następnie za pomocą tego szybko złącza spuszczamy czynnik znajdujący się wewnątrz naczynia przeponowego, a następnie możemy odkręcić takie naczynie i sprawdzić ciśnienie wstępne napełnienia przepony. I jeżeli nie dochodzi do znacznych zmian ciśnienia pracy układu, naczynie wzbiorcze przeponowe kontrolujemy raz w roku przez sprawdzenie ciśnienia wstępnego napięcia przepony. I jeżeli jesteście dalej zainteresowani naczyniem przeponowym, zapraszam Was na mój kanał, tam znajdziecie o nim filmik, jak i także w tym samym filmiku opowiadam o zaworze bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o wszystkie zawory odpowietrzające, powinny być one wyposażone w zawór stopowy, polegający na tym, że po wykręceniu przez chwileczkę poleci woda, a następnie zawór stopowy zamknie możliwość wydostawania się jej na zewnątrz. Tak więc pokazuję Wam, jak to wygląda. Będzie efektywnie, będzie kapała woda na pewno. O, udało się poruszyć. Róbcie to w miarę szybko, bo pryśnie jej trochę. O. I tak to wygląda. Wykręcony odpowietrznik powietrza. Zawór stopowy zadziałał. Nie zamykałem instalacji. Zawór stopowy zatrzymał wodę znajdującą się w instalacji. Oczywiście jej dużo nie poleciało, bo mamy niskie ciśnienie, bo układ jest zimny, ale w przypadku gdybyście robili to przy dużym ciśnieniu, na pewno trochę by wody tej prysło. Jak może widać, gdzieniegdzie już raz musiałem wyciągać, bo mi się zawiesił. No i prysnęło mi na ścianę. Ale to nic, to jest kotłownia, to nie Louvre. No i mamy odpowietrznik powietrza, który tutaj widać. No i żeby słychać, że chodzi prawidłowo, bo w środku tłoczek z taki po prostu zawieszenie, które zamyka i otwiera yy, możliwość przedostawania się na zewnątrz czynnika grzewczego, działa prawidłowo, lecz na próby tego filmiku pokażę Wam, jak to się robi, czyli odkręcamy ten oto pierścień, ściągamy ostrożnie. Musimy uważać, bo tutaj się znajduje pływak w środku, o, który gdy powietrze jest w tym oto cylinderku, opada na dno i pozwala wydostać się na zewnątrz nadmiarowi powietrza, a gdy to powietrze zostaje usunięte z układu, ten oto pływak zamyka możliwość odpowietrzania się układu, ponieważ powietrza nie ma wewnątrz. No i bardzo często dzieje się tak, że ten pływak po prostu już się zawiesza od nadmiaru e, brudu i syfu z instalacji. W tym przypadku wtedy najlepiej po prostu rozebrać, wyczyścić, przemyć, złożyć na nowo i po problemie. Nie trzeba tak naprawdę kupywać nowego zaworu odpowietrzającego. No ale w przypadku, gdy odpowietrznika tak naprawdę, ale w przypadku, gdy zostanie on uszkodzony, no to już nic innego nam nie zostaje, jak go wymienić na nowy. Jeżeli chodzi o montaż odpowietrznika, jest on taki sam jak jego demontaż, czyli bardzo szybko wkręcamy go, ponieważ dochodzi, podczas wkręcania dochodzi do otwierania tego zaworu stopowego i będzie też woda ciekła. Lecz to nic złego, nie martwcie się tym, ponieważ gdy go dokręcimy, woda przestanie cieknąć. Raz na miesiąc także należy wyczyścić zawartość, którą zebrał separator zanieczyszczeń, a dokładniej rzecz biorąc zanieczyszczenia z czynnika grzewczego. I już Wam pokazuję, w jaki sposób ja to robię. By opróżnić zawartość separatora zanieczyszczeń, zamykamy nasz układ z jednej strony. W tym przypadku ja zamykam rurę, która dostarcza zimny czynnik do mojego kotła. A następnie musimy otworzyć to oto tutaj zabezpieczenie. A, trzyma mocno. Po odkręceniu bierzemy, tak jak w przypadku zaworu bezpieczeństwa, jakieś naczynie. W moim przypadku będzie ten sam słoik, który brał już w dzisiejszym filmie udział. Podkładamy go pod, pod właśnie separator zanieczyszczeń. Pamiętajcie też, żeby wykonywać operację czyszczenia separatora wtedy, gdy nasz układ jest wyziębiony. Tak jak widzicie, w moim przypadku układ jest wyziębiony, ma zero przecinek osiem bara, czyli z całego układu ciepło zeszło. Dlatego, że gdy będziemy dobijać to ciśnienie później, będzie to jednostajne i niezapowietrzone, a i też później, gdy się rozładuje ten układ, odpowiednia ilość tego ciśnienia w tym układzie będzie. Jeżeli zrobicie to na ciepłym układzie, pomimo do, do, do doładowania go do takiego, jak był przed, w związku z różnicą temperatur, która została dostarczona do czynnika grzewczego, po ochłodzeniu się go i tak ciśnienie nie będzie takie, jakie powinno być, przeważnie będzie za niskie i wtedy trzeba będzie doładowywać układ centralnego ogrzewania, układ zamknięty. Dobrze, a teraz już sama czynność opróżniania zanieczyszczeń z separatora. O, jak widać, na żywo niecięte. Tak wygląda mój separator zanieczyszczeń. Dlaczego jest taki czysty? Dlatego, że niedawno nagrywałem odcinek właśnie jak czyściłem zawartość separatora zanieczyszczeń. Chyba to było gdzieś plus minus miesiąc temu. I jak będzie się sukcesywnie co miesiąc czyścić układ, to nawet nie trzeba, nie trzeba go rozbierać. No ale wiadomo, czasami ten szlam tam najdzie. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak wyglądał, jak wyglądała zawartość tego separatora zanieczyszczeń po e, połowie okresu ogrzewania e, mojego domu, zapraszam na mój filmik o separatorze zanieczyszczeń. Dopowiem Wam, że tak czysta woda, jak tutaj widzicie, na pewno nie była. Ale dzięki, tym, dzięki temu filmikowi mogę Wam pokazać, że ten separator działa. Nie wiem, czy to już półtora miesiąca, czy też miesiąc od opublikowania tego filmiku minął. Separator zanieczyszczeń swoje zadanie wykonuje. Po opróżnieniu zawartości separatora zanieczyszczeń doszło do zmiany ciśnienia w układzie. No i w tym przypadku musimy go dobić do ciśnienia, jakie było, w moim przypadku zero przecinek osiem bara. No i po operacji dobijania ciśnienia trwało to dosłownie parę sekund. Napełniając instalację, pamiętajcie, by nie otwierać na maksa zaworu dopełniającego, ponieważ w zimnej wodzie znajduje się bardzo dużo powietrza, co może powodować do nadmiernego zapowietrzenia się układu. Uzupełniając go powoli, ograniczamy dostarczanie się tego powietrza do naszego układu centralnego za ogrzewania w układzie zamkniętym. Pamiętajcie, że właśnie powietrze jest dużym wrogiem, jeżeli chodzi o układy ogrzewania. I to wszystko w dzisiejszym odcinku, jeżeli chodzi o zabezpieczenie układów centralnego ogrzewania z kotłami zgazowującymi drewno, czy też kot-, innymi rodzajami kot-, kotłów na paliwa stałe. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie mu lajka, zasubskrybujcie mój kanał. A to był kanał Jak to robię. Tak więc cześć, hej, zapraszam Was na następne odcinki w każdą środę i piątek o godzinie dwudziestej. Hejka!